Zmywanie naczyń, farbowanie włosów, prace z chemikaliami. Te i wiele innych czynności sprawiają, że narażamy nie tylko skórę dłoni na różne podrażnienia i uszkodzenia. Możemy też doprowadzić do narażenia własnego zdrowia przez dostanie się niepożądanych środków chemicznych do naszego organizmu. W ofercie mamy szeroki wybór rękawic, które chronią przed zagrożeniami. I sprawa mogłaby wydawać się prosta, ale czy na pewno? Czy wiemy, jakie rękawice ochronne wybrać? Które zatem będą najbardziej odpowiednie dla nas? Lateksowe, nitrylowe czy winylowe? Przyjrzyjmy się zaletom i różnicom, jakie mogą nam zaoferować. Nazywane przez wielu gumowymi, rękawice lateksowe wykonane są z kauczuku. Do prac domowych używane są najczęściej rękawice z grubej warstwy. Do użytku medycznego czy kosmetycznego najlepiej nadają się cienkie, jednorazowe rękawiczki. Elastyczność i cienka struktura sprawia, że użytkownik ma dobre czucie, przez co jego prace są precyzyjniejsze. Dokładnie dobrany rozmiar dodaje komfortu i wygody dzięki dobremu dopasowaniu się do dłoni. Niestety lateks posiada swoje ograniczenia i nie jest on odpowiedni dla wszystkich. Na skórze osób uczulonych na tego typu materiał mogą powstawać wypryski. Bliski kontakt może też prowadzić do wstrząsu anafilaktycznego. Specyficzny zapach lateksu może przeszkadzać i powodować dyskomfort jego użytkowania. Należy pamiętać, że takie substancje jak wazelina, parafina czy inne substancje tłuste i oleje powodują niszczenie się tworzyw lateksowych. Dotyczy to m.in. prac z różnego rodzaju kosmetykami, a także rozpuszczalnikami, jak na przykład zmywacze do paznokci. Zaletami rękawic nitrylowych są trwałość, odporność na przebicia i substancje chemiczne. Dodatkowo warto zauważyć, że mogą je używać osoby uczulone na lateks naturalny. Nie są one jednak tak bardzo elastyczne jak lateks, ale ich elastyczność jest na zadowalającym poziomie. W przeciwieństwie do omawianych wcześniej rękawic są odporne na tłuste substancje, dlatego bardzo dobrze nadają się do aplikowania różnych kremów i innych produktów pielęgnujących skórę. Świetnie sprawdzają się również przy zmianie opatrunków czy przy zabiegach kosmetycznych. Zadowolone z ich użytkowania będą również osoby robiące codzienne porządki domowe.
Rękawice lateksowe i nitrylowe mogą powodować u niektórych nieprzyjemne uczucie lepkości dłoni. Tego typu nieprzyjemności można uniknąć, używając rękawic winylowych. Są one mało elastyczne i nie przylegają ciasno do dłoni. Ważne jest dobranie odpowiedniego rozmiaru, ponieważ zbyt małe rękawiczki mogą za bardzo się rozciągnąć, a zbyt duże mogą się zsunąć w nieoczekiwanym momencie. Nie przylegają do dłoni tak bardzo, a to może poprawić komfort ich użytkowania i nie prowadzić do zmęczenia dłoni. Rękawice te są przeźroczyste i najczęściej bezbarwne. Tworzywo, z którego są wykonane, to polichlorek winylu, odporny na tłuste substancje. Niestety jednak pod wpływem użytkowania różnego rodzaju rozpuszczalników mogą ulec szybkiemu zniszczeniu. Nie nadają się one także do czynności, gdzie może zajść ryzyko ich mechanicznego uszkodzenia, ponieważ są mało odporne na przebicia i rozerwania. Mogą jednak doskonale sprawdzić się przy farbowaniu włosów, zabiegach pielęgnacyjnych czy przygotowaniu żywności. Przy użytkowaniu rękawiczek różnego rodzaju zawsze należy pamiętać o ich przeznaczeniu i zastosowaniu. Najważniejsze to zadbać o zdrowie nasze i innych, nie zapominając także o zachowaniu podstawowej higieny pracy. Pamiętaj, że są to rękawiczki jednorazowego użytku. Jeśli jednak chcesz używać rękawiczek częściej niż raz, należy poszukać takich, które sprostają Twoim oczekiwaniom. Przy zdejmowaniu unikaj kontaktu ze skórą. Po ich zdjęciu umyj dokładnie dłonie i użyj odpowiedniego środka do dezynfekcji. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Na koniec odsyłam Was do specjalnych ofert na naszych sklepach, linki znajdziecie w opisie tego filmu. Dodatkowo w opisie filmu możecie znaleźć specjalny kod rabatowy na zakupy w naszych sklepach.